Hej, jak słychać, leci sobie rozgrzewka na rolce. Na roleczce się rozgrzewam. Lecę dzisiaj e, lokalny wyścig C X X C. Dobrze jest pojeździć takie e, lokalsy, e, jeżeli mamy taką okazję i przygotować się do, do grubego okresu przełajowego. To jest akurat wyścig w Puławach. E, ostatni z serii, bo właściwie to leci sobie latem, a, a teraz już się kończy. Ale tak jak mówię, jest to dobre wejście e, w sezon przełajowy. Za tydzień Syrenka, na której e, będę. I, i co? Jest chłodno, jest chłodno. E, jest dwa stopnie w tym momencie. Zaczyna się ten chłodniejszy okres, więc jestem natarty maścią rozgrzewającą. Robię sobie rozgrzewkę na roleczce. E, upgrade, jeżeli chodzi o upgrade roweru, no to rewelacja, po prostu płynność zmiany biegów w D I-ach G R X łamane przez Ultegra R X. Cudowne są, cudowne są te przerzutki. E, hamulce też są super. Modulacja, to jak to łapie. E, pięknie. Więc lecimy.
Dawaj, Tomek! Ogień!
Jeszcze króciutko dwa słowa wtrącenia na temat grupy, na temat ramy i na temat tego, dlaczego zasada N plus jeden w ilości rowerów nie zawsze sprawdza się tak dobrze. Jestem bardzo zadowolony z tego, że sprzedałem gravela i mogę się skupić teraz na szosie i na przełaju. Tyle. No jest gravel. Jest gravel dwudziestosześciocalowy, ok, ale szosa, przełaj, tyle. Niczego więcej nie potrzebuję. E, przełaj jest doinwestowany, szosa jest ok.
Grupa sprawdza się rewelacyjnie. Nie mogę się nadziwić, jak wygodne są te łapy, jak wspaniale to działa. Jedyna rzecz, do której bym się przyczepił, to te przyciski w G R X-ach. Wcale tak łatwo to się nie wciska. Tutaj mam teraz Garmina pięćset dwadzieścia i te przyciski zaprogramowałem sobie po to, żeby zmieniać okrążenia, liczyć okrążenia i nie tak łatwo się to wciska, zwłaszcza w czasie ścigania. Trzeba się trochę nagrzebać. Działa, ale nie tak gładziutko, żeby to, żeby to było takie super proste. Jedyny mały minus. Poza tym wszystko ekstra, gładkie przełożenia biegów, wiadomo, modulacja wspaniała, hamulce bardzo dobrze się sprawują. Chyba mniej się zapychają niż SRAMy. Może tak mi się wydaje, tylko zobaczymy, pojeździmy w trudniejszych warunkach, ale, ale działa to fantastycznie. Przerzutka Ultegra R X bardzo dobrze trzyma łańcuch. Obawiałem się tego, jak elektryk będzie się sprawował w momencie, kiedy zacznę popełniać błędy, mm, takie jak e, zbyt późne zrzucenie biegu przy podjeździe, więc wjeżdżamy już na górkę, pakujemy tutaj siłę w korbę i zaczynamy zrzucać bieg i wtedy to jest, to nie jest takie dobre e, dla napędu. Mimo wszystko ta przerzutka bardzo gładko sobie e, wtedy potrafi zrzucić e, łańcuch i, i działa to bezproblemowo. Jestem, jestem zdziwiony. Działa to na pewno gładziej niż w, w SRAMach e, mechanicznych, w Rivalach, więc e, jestem bardzo zadowolony. Może dlatego, że e, nie wiem, ząbki w tym wózku są trochę mniejsze, może to napięcie łańcucha nie jest aż takie duże jak w, w SRAMie. Mimo to łańcuch nie spada. Jest wszystko ok. Bidon. Bidon, którego używam, to Fabric. E, dosyć tania opcja, ale przede wszystkim leciutka, bo wiem, że są te bidony takie zapinane na, na taką szynę magnetyczną, ale ta szyna waży zdecydowanie więcej niż te takie dwa plastikowe grzybki i podkładki, które, które wchodzą tutaj w śrubki, więc w momencie, kiedy robimy trening, zostawiamy sobie ten bidon, a kiedy jedziemy, kiedy się ścigamy, zrzucamy bidon i zostają tylko te grzybki. Bardzo fajna sprawa. E, rama. Na razie zostaje ta rama, jestem z niej zadowolony i chyba zyskuje ona na wartości, bo Spec wypuścił nowego Cruxa. I Crux e, od Speca teraz w wersji S-Works oczywiście kosztuje jedyne pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych za przełaj. Przełaj robi się naprawdę drogi, jak się okazuje. I teraz jeżeli ktoś chce mieć dwa rowery, no bo czasem trzeba mieć na zmianę, nie? Jak ktoś tam poważnie się w to zaczyna bawić i nie wiem, chce pojechać gdzieś tam na Beneluxy, No to musi sobie kupić dwa takie, więc pięćdziesiąt siedem razy dwa, może dostanie jakiś rabacik, no ale tam stówkę trzeba wypakować na same rowery. Gdzie Crux teraz lansuje się jako przełajo gravel. Proszę bardzo. Więc koła, które dostajemy w Cruxie, są gravelowe, to są typowo gravelowe koła, więc jeżeli myślimy o, o jeździe przełajowej, o ściganiu się w przełajach na nowym Cruxie, no to tamtych kółek lepiej się pozbyć. Są przede wszystkim zbyt szerokie e, wewnętrznie, więc e, no cóż, no, no Spec szaleje. E, ogólnie jeżeli chodzi o ramę, wrócili do starych rozwiązań. Po trylionie godzin inżynierii stwierdzili, że jednak okrągłe rurki są spoko, że jednak taka geometria mniej więcej jak jest tutaj jest, jest bardzo dobra. E, i, i cóż, wycieniowali ramę. Ok, wycieniowali ramę, ale zyskali bardzo dużo, znaczy stracili jakby dużo wagi na bardzo cienkiej warstwie malowania. Więc rzeczywiście frameset nowego S-Worksa Cruxa jest, jest lekki. Ale czy jest wart pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych? No cóż, na pewno jakiś fanboy powie, że no tak, no oczywiście, że tak. Koszty wytworzenia karbonowej ramy w Chinach to jest siedemset pięćdziesiąt baksów. Na przykład Winspace'a możecie zapytać, ile kosztują ich ramy realnie i myślę, że otwarcie powiedzą Wam, ile to rzeczywiście kosztuje. Mi się przyznali siedemset pięćdziesiąt baksów za karbonową ramę. To jest realny koszt wytworzenia czegoś takiego. To, co robi Spec z cenami rowerów, to, co robi Trek z cenami rowerów, to jest moim zdaniem przestępstwo i ktoś to powinien regulować. To jest takie, no nie wiem, psucie cen rynkowych, nie wiem, no, no, no po prostu to już się robi, to już się robi smutne. Może ta rama zyska na wartości. <laughs> może, może trochę ją przemaluję i, i sprzedam jako nowego, nowego Cruxa. Nie wiem. W każdym razie na razie zostaję przy tej ramie. Jeżeli miałbym zmieniać frameset, to zastanawiałbym się pomiędzy ramą Gianta a między ramą Ridleya. Ridley X-Knight S L, bardzo fajna rama. Zresztą Belgowie chyba najlepiej znają się na, na tej dyscyplinie sportu i, i wiedzą, jak robić dobre ramy przełajowe. Tyle, lecimy dalej.
Pojeżdżone, pucharek wyjeżdżony, dzisiaj drugie miejsce, poprzednio było pierwsze w ciężkich warunkach deszczowych.
Grupa, grupa spisała się znakomicie. Dobrze jest pojeździć trochę lokalnych wyścigów. Tak na rozgrzewkę przed grubym sezonem przełajowym. Dzisiaj jest ze mną Paweł.
Siema.
Paweł jest moim dealerem, dealerem skarpetkowym od skarpetek New Champ.
Sprzedajemy tylko w lesie, tak jak tutaj.
Tak jest. Sprzedajemy pokątnie. Zobaczcie na ten ognisty, czerwony kolor New Champ Socks. E, W związku z tym, że jest tu Paweł, to e, mamy małego giveawaya. Paweł, co tam, co tam mamy dla widzów? Paweł, coś tu... O, proszę bardzo. Proszę bardzo, rozdajemy trzy pary skarpetek e, w konkursie. Żeby dostać te skarpetki, trzeba...
Polubić Facebooka, polubić Instagrama i zostawić jakiegoś lajka czy coś tam, nie wiem, jakiś komentarz u Rafała, które skarpety chcecie otrzymać.
Które skarpetki podobają się Wam najbardziej. E, linki do Face'a, Insta, e, New Champa e, wrzucę w opisie tego filmu. Także zostawiajcie komentarze, lajkujcie.
A my życzymy powodzenia. Niech wygra, kto ma wygrać.
Tak jest. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Czołem, hej!